Enorix, witam was w kolejnym... Witam, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Enorix, witam was w pierwszym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak sobie gram na Bedwarsach, ale zanim to zostawcie mi suba, lajka w górę, żeby was nic nie ominęło. No i co, możemy lecieć pierwszą ręką. Okej, zaczyna się ręka. Okej, wystartowaliśmy. Jak coś, to tekstur paka znalazłem od youtubera Fuzji. Jakby coś chciał wiedzieć, a te skrzydełka i to mam po prostu mam, nie wiem, chyba tam z Discorda jakiegoś czy coś takiego. Nie wiem. Czasami może być słychać klikanie, czasami nie. Zależy. Okej, trzeba obudować mocno. Jup, jup. Okej. Ogólnie to czasami może słychać, czasami nie słychać, jak buduje się. To zależy, czy dużo robię CPS-ów, czy nie. Dobra. Wytłumaczy mi ktoś, co to było, bo ja nie wiem. No. Chyba nie chcę, jakby nie lubię, widzowie, oskarżać nikogo o cheaty, ale troszeczkę to wyglądało jak Skyfold, ale... Nie no dobra, co troszeczkę, to był po prostu Skyfold. Dobra, no co mam powiedzieć, widzowie? Ziomeczek ma tu Skyfolda. Sorry, mam dzisiaj troszeczkę lekki katar i słychać. Dawaj, byczku. Sklepał kogoś. Zaraz się tu rzuci. Fuck, dobra. Zaraz tu się zielona mnie rzuci. Okej, tak robimy, tak, tak. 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 Jeszcze jedno, to kupię sobie. Kupię sobie więcej tego. Jeszcze będzie na razie git. Dobra. I możemy sobie iść na jakiś typa, ile? Już 2 minuty filmu, dobra. Ogólnie to chciałem tylko wspomnieć jedną rzecz. Ogólnie to planuję zrobić trolla na moim bracie, bo ogólnie to korzystamy z podobnego internetu. I on chciał zrobić świat LAN i żebym do niego dołączył. I napiszcie mi w komentarzach, czy byście nie chcieli takiego filmu, że troluję brata, że on mnie po prostu tam doda, co nie? Ja mu powiem, że chcę sobie z nim nagrać odcinek, ale tak naprawdę to troluję brata na jego świecie. To mi musicie napisać w komentarzu, czy byście takie coś chcieli. Ja jestem otwarty na taką propozycję, ale mógłbym tego trollować. Okej.
Jak ktoś dopiero się uczy Godbridge'a, żeby nie było w komentarzach, że o, Enorix, nie umiesz Godbridge'a, a masz taki celownik. No, ja nie umiem raczej bardziej. Okej. Dobra, idę sobie po niego. Ogólnie to lecimy do kolejnej giereczki. No i co? GG go tam z ziomeczkiem i widzimy się na kolejnej arence. Okej, rundka już wystartowała. Oczywiście sobie zbieram na początku żelazo. I nie wiem, napiszcie w komentarzach i jakiś dzisiaj może cel. Jak mnie ktoś oglądzie, to nie wiem, dwie łapki w górę. Sorry jak coś, ale tam brat gra właśnie Minecrafta od ten, o którym mówiłem. Okej. Dobra. Dobra. I będziemy sobie szli do kolejnego ziomeczka. Okej, diamenty. To sobie kupić zbrojkę. Dobra, kupiona zbrojka. Teraz sobie kupię taką zbrojkę, tak. Okej, tak sobie kupię. I możemy sobie iść do typów. Okej. Nie wiem, co ziomeczek tutaj zrobił, ale idziemy sobie do niego. Chyba się wytradujemy łóżkiem. Ta, chyba się to chce tradować. Nie ma co, żeby coś spadał, bo on już pewnie u mnie jest. Co ja kupię, tak. Ja łóżko sobie kupię. No i można lecieć. Okej, lecimy sobie. Właśnie straciłem łóżeczko ogólnie. Więc może być ciekawe. I idziemy sobie teraz. W sumie idziemy sobie teraz do tego 30 CPS drag chyba. Czy 30 CPS robi drag clickiem? Nie wiem.
Dobra. Czasami, jak mówiłem właśnie już, czasami słychać klikanie, czasami nie. Dobra. Jak coś, sorry, że tak ciągle ten o. GG? GG. Ech, okej. Więc już to na tyle, jeżeli chodzi o mój odcinek. Zostawcie suba, lajka w górę, ponieważ już przypominam, to jest mój nowy kanał. Wyczekujcie po więcej, jak widzicie, jest duża zmiana, bo są krótsze filmy. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, lepiej wam się to będzie oglądać. Wyczekujcie po więcej. No i co? Siema! Na 3 albo 2 lajki zrobię ten film, że troluję brata. Elo.